Nagrywa się? Panie.
Nagrywa się?
Nagrywa się.
Nagrywa się.
Nagrywa.
Się nagrywa.
Taką nagrałem miejscówkę na dzisiaj.
Fajna. Z, Jaśk- z Jaśkiem sobie tu siedzimy.
Ka- ja.
Jeszcze jakieś piwko by się przydało.
Jakieś piwko, no. A blues to jest opowieść o takim zmęczonym człowieku po całym dniu pracy, który nie ma do końca wszystkich praw, trochę jest wykluczony. Tak jak wyborcy w Katowicach.
Tak. I tak jak prowokatorzy w Katowicach.
No.
Nas jest tylko dwóch, a pracujemy jak dwunastu.
Jedyne <laughs> dwunastu apostołów demokracji w mieście Katowice.
No tak misyjnie zabrzmiało.
Warto zadać sobie pytanie, Bartku, co dalej z tą misją?
Powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B. Tak myślę.
Czyli zakładamy kościół.
Kościół pod wezwaniem prowokatora. Czekaj, nie możemy mówić źle o kościołach, bo nas jeszcze zamkną na dwa albo na trzy lata.
Jak to nie możemy mówić o kościołach?
<clears throat> No bo jakieś tam te znowu e, zmieniają ustawy. <clears throat> Te takie o...
A jak będziemy dobrze mówić?
Tu się nie da dobrze mówić. <clears throat> No, ale okej, generalnie tak dzisiaj myślę, musimy się zastanowić nad tym, jakby inaczej nie zastanowić, bo wiemy, co chcemy dalej robić.
O, nie do końca.
No, jakąś wizję mamy.
Mamy wizję.
Tak.
Jesteśmy, tak, wizjonerami.
I dzisiaj chcieliśmy Państwu powiedzieć o tym, co dalej, no bo zbliżają się wakacje, zbliżają się teraz takie okresy, gdzie będziemy się trochę rozjeżdżać.
Mhm. Wy też pewnie gdzieś się udacie, czego wam życzymy oczywiście.
Więc generalnie <clears throat> będą nowe odcinki, ale będą, myślę, w tym okresie wakacyjnym mniej regularne.
Może zdarzyć się tak, że przez dwa tygodnie na przykład nic się nowego nie pojawi.
Tak.
Dajcie nam przyzwolenie na takie dezynwoltury.
Natomiast generalnie od września znowu wrócimy do takiego regularnego publikowania cotygodniowego.
Mhm.
No chyba że nie będzie tematu w tym mieście i się przez wakacje tutaj sytuacja wyklaruje i będzie wszystko super.
Ja trzymam kciuki, bo w sumie ja wcale nie lubię dodatkowej pracy, za którą nikt mi nie płaci. Trzymam kciuki za to, żeby w tym mieście wszystko było w porządku.
No. Poza tym w ciężkich warunkach pracujemy. Zobacz, tu świeżo skoszona trawa pachnie z tyłu gdzieś, <clears throat> taka krótka, przycięta.
Mm. Tramwaje przejeżdżają, linia wysokiego napięcia nad nami, no Plac Grunwaldzki, proszę państwa. O, chcia, chciałem przy okazji, nie wiem, Bartek, chyba ty też, pozdrowić wszystkie fanki z Koszutki i fanów.
Tak, pozdrawiamy zdecydowanie wszystkich fanów i wszystkie fanki i fanów.
Tak.
Zdecydowanie.
Szczególnie z Koszutki.
Tak, zdecydowanie tak. <clears throat> No dobra, to już powiedzieliśmy, że będziemy mniej regularni przez wakacje.
Tak. Tak.
Jeszcze teraz pewnie do początków lipca damy radę. <clears throat> Potem może być różnie, ale parę odcinków myślę przez wakacje jesteśmy w stanie wygenerować i wrzucić.
Co byśmy chcieli pokazać?
To jest druga kwestia.
No. Przyszedł nam do głowy taki poczet radnych katowickich. Mogę o tym mówić? Już odpowiedziałem.
To mówmy, jasne, tak.
To mówmy.
<clears throat>
Mamy pięć okręgów wyborczych. Z każdego z tych okręgów wybrani zostali e, na kończącą się kadencję konkretni tak. radni.
Generalnie średnio przy, ujmując, przyjmując jest pięciu radnych z okręgu, mniej więcej. Tam z niektórych jest chyba więcej, tak?
No tak, mamy dwadzieścia osiem.
No ale w uproszczeniu jest, no powiedzmy tam tych pięciu z kawałkiem <clears throat> radnego z okręgu, więc każdy będzie pięć odcinków.
Mhm. Pięć osób, które zaprosimy do naszego programu z danych dzielnic.
Tak, wy, wymyśliliśmy sobie, że będą to mieszkańcy, tacy, którzy wiedzą, co się u nich w dzielnicy dzieje, którzy y, mają jakąś tam wizję, jak to miasto powinno wyglądać.
Tak, nie, nie będziemy ukrywać, że są to osoby żywo zainteresowane polityką, życiem społecznym.
Tak, część tych osób już, że tak powiem, mamy, yy, nie wiem jak to, umówionych, klepniętych.
Klepniętych.
<laughs> No, um, um,
Ale bym dostał wpysk od jednej z tych osób.
ale umówionych brzmi dobrze.
<laughs> Umówionych, tak, tak, tak.
Tak, brzmi bardziej tutaj tak, jesteśmy posłowie, o, zdecydowanie.
Posłowie jesteśmy.
E, oczywiście y, jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje, bo jeżeli któraś dzielnica będzie wymagała <clears throat> dwóch odcinków, to, to, to rozważymy.
Może być taka wśród mnie, nie wiem, nie wiem.
W sumie jeszcze widzę szósty odcinek, no bo w sumie wiesz, skoro ocenimy radnych,
Tak. Mm, to też prezydentów moglibyśmy.
to też prezydentów, czyli byłby szósty odcinek o prezydentach. No chyba że każdemu poświęcimy.
A znajdziemy, myślisz, takiego odważnego gościa, który powie, co myśli o prezydencie? Nie, w sumie to fajne chłopaki. Nie.
No ja już widzę co najmniej jednego.
Kogo?
No ciebie.
Chciałem pozdrowić prezydentów. Poznałem tylko dwóch prezydentów, także pozdrawiam serdecznie. E, Bardzo ciepło o was myślę, czytam, analizuję.
Tak, ja też chciałem pozdrowić pana prezydenta, który mi ostatnio powiedział, że jestem nietolerancyjny.
No co, znowu tam na, na kogo? Romów biłeś pewnie.
Nie.
Co się, co robiłeś?
Nie, no wypowiedziałem, zadałem pytanie, nie za bardzo chyba pomyśli <clears throat> tutaj polityki parkingowej miasta Katowice.
Mhm.
No i usłyszałem, że powinienem się wykazać większą tolerancją.
Każdy z nas powinien pracować nad sobą. Bartku, ty też, ja również. Także już masz taką wskazówkę od gospodarza naszego miasta, w którą stronę powinieneś iść.
Zdecydowanie. Także będzie odcinek szósty o prezydentach.
No. Tak, i będziemy tolerancyjni.
Bardzo.
Będziemy się starać.
Tak, jak będzie trzeba pochwalić, to pochwalimy.
Mm. Korzystając z tej okazji też chcielibyśmy wam podziękować za wszystkie lajki, wszystkie udostępnienia, wszystkie komentarze i, i prosimy o więcej.
I prosimy o więcej.
Prosimy też o tematy. Jeżeli macie jakieś ciekawe wydarzenia, warte rozpowszechnienia, ploteczki,
Zdecydowanie.
no to walcie.
Poza tym źródeł nie zdradzamy. Jak coś dostaniemy, więc spokojnie.
Chyba że źródło chce, to możemy zdradzić.
I zaprosić.
Chętnie.
Jak macie ochotę z nami się spotkać przed kamerą, jesteśmy otwarci. <clears throat> Coś zawsze wymyślimy fajnego.
Tak.
No i co? Prosimy o więcej tych lajków.
No, tam.
Tak.
Wiecie, no, przelewy nie przychodzą. To jedyną naszą zapłatą jest ta dopaminka od e, dobrze udostępnionego.
To prezydent ci nie przelał?
Prezydent który? Chęciński?
Nie, no nasz.
No nie, nie, ja w ogóle nigdy nic z nim.
Nie, nie. Jemu się tylko rzeka przelewa. Nie mieści się w korycie. No dobrze, okej, ale tak.
Teraz ten wojewoda mu też trochę krew chyba e, wzburzył.
No.
No, jest tam tarcie.
Jest na pewno. Wojewoda na pewno.
Szorstka męska przyjaźń.
<laughs> Ja myślę, że ta szorstka, którą masz na myśli, to była co najmniej jedwabna w stosunku do tej, która tutaj nam się zrobi.
Tak?
No ja myślę, że tak. No słuchaj, tak uderzyć po kieszeni w interesy, yy, tutaj to jest ciężko.
Mm, pod górę tym prezydentom naszym cały czas.
Niestety. No dobrze, ale tak.
Tak.
Podziękowaliśmy.
Podziękowaliśmy.
Powiedzieliśmy, co będziemy chcieli zrobić. Aha, właśnie. Bo powiedzieliśmy, że będziemy chcieli o tych prezydentach, o tych radnych, ale też chętnie spotkamy się z Państwem.
No, tak.
Nagramy odcinki ciekawe na jakieś tematy, które dla Was są istotne w Waszych dzielnicach.
No.
To w sumie czujcie się zaproszeni, znaczy nas napisać.
Czujcie się zaproszeni. Teraz powiem jak prawdziwy taki obywatelski polityk, jesteśmy tutaj dla was.
Tak.
I chodzi o nasze dzieci.
I powiem więcej. Nawet po wyborach też będziemy, chyba że nas pozamykają do tego czasu.
Mm, no co ty, takich wesołków jak my?
Nie pozamykają.
No nie, no ja bym nie zamykał. Ja bym zaczął rozmawiać, wszedł w dialog.
Czekaj, a my tak zapraszamy, a co będzie, jak prezydent powie, żeby chciał wpaść?
No to znajdziemy tu miejsce. Nawet dzisiaj z Bartkiem gadaliśmy, e, czy by nie zakupić dodatkowego zestawu mikrofonów, aby móc dwóch gości podejmować na przykład.
Tak, także potestujemy, zobaczymy. Generalnie planujemy się rozwijać.
Mhm.
Goście będą na pewno takim elementem istotnym. Oczywiście to nie będzie tak, że będziemy tylko i wyłącznie gościli gości. Czasami się sami ugościmy.
Tak, chcemy też wrócić do koncepcji analizy newsów z prasy lokalnej.
Tak, no bo tutaj prasa lokalna jest rzeczywiście takim wdzięcznym tematem i na pewno będziemy tutaj starali się częściej po nią sięgać, to na pewno.
Mhm.
Na pewno będziemy wracać jeszcze do polityki parkingowej, no bo to jeszcze nas będzie czekało pewnie po wakacjach i gdzieś to do nas wróci cały czas.
Obserwujemy cały czas zmiany, propozycje.
Tak. O widzisz, nie wiem, nie wiem czy słyszałeś, że na, od dawna na ulicy Moniuszki było parkowanie, ale tylko do pewnego miejsca pobierali opłatę, a dalej nie.
Tak. Ale ile to lat trzeba, żeby taki znak zamontować?
Nie wiem, ale wiesz, dla mnie to jest ciekawe, no bo skoro miasto nie dopilnowało, to ewidentnie działało tutaj na szkodę.
Siedem potrzebowali? Co swoją własną.
Swoją własną i mieszkańców, czyli naszą.
Czyli naszą. No.
No bo nie pobierało opłat za coś, za co powinno pobierać opłaty, więc moim zdaniem no to jest jawna niegospodarność.
Tak.
No jest, no.
No jest, no. I co?
No i co nam zrobisz?
Ja bym dał nagrodę za sukces.
No, jakby Newsweek albo Forbes robili jakieś takie rankingi najbardziej niegospodarnych decyzji e, władz.
Nie, nie, ale oni sami sobie, w sensie na przykład ostatnio dostała yy, główna księgowa za sukces polityki zero tolerancji dla parkowania w Katowicach. Złego. I dostała nagrodę.
No, ale wiesz, ja śledzę ten profil, czy Katowice rozwiązały problem z parkowaniem.
No.
I ja, ja myślę, że nagroda to chyba dla nich się należy za to, jak
I nie. Ile oni roboty? Tak, ale dostała księgowa miasta Katowice nagrodę. I to chwilę po ogłoszeniu tego.
e, przelewy dobrze wykonuje widocznie. Wszystko na czas, wszystko się zgadza.
A może, a może księguje te wpłaty z tych mandatów? <laughs> Dobra, okej.
No kokosy to to nie są, bo niedawno publikowali.
Tak, no właśnie widziałem, nie pamiętam, ale jakoś tam czterdzieści cztery tysiące interwencji było chyba, czy coś takiego. Za rok, nie, dwa lata.
Hmm. Dwa lata, właśnie złączyli statystyki.
Dwa lata już właśnie.
Dwa, a to lata kowida ciężkie, nikt nie parkował, nikt nie jeździł. Na pewno zaniżone przez to.
No, no zdecydowanie.
No.
No dobra, co jeszcze?
Coś o sobie powiemy? Może jakiś zrobimy odcinek... E,
Dlaczego prowokujemy?
e, tak, opowiemy w ogóle, jak, jak byliśmy bici w podstawówce, jak nas dręczono i teraz się odgrywamy na, na tych bully.
I dlaczego jesteśmy tacy nietolerancyjni?
Jest, ty jesteś nietolerancyjny. Ja, proszę Państwa, jestem bardzo tolerancyjny.
Co jeszcze? Mamy coś jeszcze?
No nie, mamy nadzieję, że przeżyjemy.
Nie. Mamy jeszcze jedną ważną rzecz w sumie.
Ważną? I nie pamiętam?
Tak, no bo zobacz, jak nie wiadomo, jak, kiedy będzie następny odcinek i będzie to nieregularne, to właściwie to już jest ten moment, gdzie moglibyśmy wszystkim naszym widzom życzyć udanych wakacji.
Tak.
W sumie nie za wcześnie, nie?
Nie, to jest bardzo dobry moment. Myślę, że będziemy już na wakacjach publikować ten odcinek. Przede wszystkim Wam chciałbym życzyć udanych spływów kajakowych. Przygotowujcie się do sezonu jesiennego w Katowicach. Raftingujcie, kajakujcie, spływajcie. To się na pewno przyda.
Warto zainwestować w własne kajaki.
Warto, oczywiście.
Będą
Niedługo już będą podstawowym, jednym z podstawowych elementów, na które składa się Z T M obok trolejbusów, tramwajów, autobusów
rowerów, tych, czekaj, to się nazywa U F O, nie?
i pociągów.
Nie, U, U, U T O, U T O, U T O, U T O, nie, te urządzenia transportu osobistego, U T O czy U T jakoś ten, to to, kajaki,
Co, co to jest U F O? Co to jest? A, no, kajaki, elektryczne kajaki. Na pewno chycą.
zdecydowanie elektrycznych kajaki to będzie tak, rowerki wodne,
No. Rowerki wodne, ja nie wiem, to jest bardzo wo- wolny środek transportu.
elektryczne rowerki wodne. <laughs>
<laughs> Ze stoczni na Ligocie. Państwo wiedzą, że mamy na Ligocie stocznię w naszym mieście?
Znaczy mamy na pewno tam prężnie działającego dystrybutora y, luksusowych jachtów.
To on jest zarejestrowany na Załężu.
Aha, czyli tam też spodziewajcie się Państwo kanału jakiegoś, jakiejś drogi wodnej.
No. Kanału.
Hmm?
<laughs>
<laughs> Tylko żeby was w kanał nie wpuścili.
No i chcemy też zrobić jakiś taki odcinek o kulturze gruzińskiej w Polsce,
Na pewno. To zdecydowanie.
bo tutaj te wątki są coraz silniejsze, szczególnie u nas w, Ka- w Katowicach.
Oczywiście wszystko w duchu tolerancji.
Jadłeś dzisiaj haczapuri?
Jeszcze nie.
No właśnie, a państwo?
Sprawdzimy, gdzie można zjeść.
Sprawdzimy, <laughs> sprawdzimy jak, gdzie stołują się lokalnie Gruzini.
Znaczy ja myślę, że moglibyśmy konsula honorowego zapytać, gdzie on poleca w Katowicach kuchnię gruzińską.
Ja myślę, że moglibyśmy w ogóle nagrać taki odcinek, jak go zapraszamy, on nas zabiera i zamawia po gruzińsku te wszystkie frykasy i opowiada nam... E...
Ale oczywiście zapłacimy za siebie.
O, nie, no nie. <laughs> Proszę państwa, nie jest tak na, najgorzej jeszcze.
<laughs> Żeby nie było, że się wproszamy, że się wpraszamy.
Nie, nie chcemy naciągać, to tylko te pół godziny wolnego czasu byśmy chcieli.
Tak. No w sumie my tu z każdą stroną się chętnie spotkamy.
Tak.
Dobrze, no to wracając do tych życzeń. Pogody na kajakach kapoków,
No i braku suszy. Żeby te wszystkie cieki były, żebyście nie szurali.
żeby były drożne, bo nie ma nic gorszego jak haratanie dnem.
No.
Znaczy dnem po dnie.
No i... No. No nie, nie, nie.
Nie.
Burłaczenie, nie, nie, nie.
Nie, burłaczenie też nie polecamy. To nie, nie zdecydowanie.
No w zeszłym roku w Borach Tucholskich to właśnie miałem taką przygodę, że szurał, szurał, szurał i potem musiałem wejść do tej wody, iść przez dwa kilometry boso po zimnej wodzie i resztę spływu spędziłem w łóżku chory.
Ale dobrze, że to były Bory Tucholskie, to jakiegoś szkła nie było, bo wyobraź sobie, że idziesz tak po naszej Rawie.
Nie wiem, czy tam jest szkło jakieś. Tam jest wartki nurt, to chyba spływa po tym betonowym dnie, nie?
Nie wiem, hulajnogi wyławiają stamtąd różne inne rzeczy.
No hulajnogi też, tak. Kiedyś telefon Samsunga wypatrzyłem <laughs> e, z tego mostku na Dudy Gracza.
O.
No.
Trzeba było brać, nurkować.
No trzeba było brać, no ale...
Czytałem o pewnym urzędniku w Indiach, któremu utopił się telefon i wyobraź sobie, że pan urzędnik z racji swoich jakby tam znajomości <clears throat> to postanowił ten telefon odzyskać.
Hmm?
No i zażądał i spuszczono cały zbiornik wodny, żeby ten telefon wyłowić. No, a to nie taki był, wiesz, to nie taka fontanna na placu przed urzędem w Katowicach.
Myślałem, że takie rzeczy to w Gruzji, a tu proszę.
Nie, no, spuścili. Możliwe, że Putin też szukał. Dobra, to...
Albo Breżniew w tym jeziorze e, Azowskim.
Dobra. Znaczy, w sensie, że Putin Breżniewa szukał?
Szanowni Państwo, myślę, że to jest dobry moment.
To, to, to idzie w złą stronę.
<laughs> Słońce, to wszystko przez słońce. Zrobiło się teraz tak jaskrawo i gorąco.
Tak. Pozdrawiamy, spokojnych wakacji i widzimy się nieregularnie.